Cześć, chcę dzisiaj pokazać, jak wymienić żarówkę w Audi A jeden wersja osiem X, czyli dwa tysiące dziesięć dwa tysiące czternaście. Żeby uniknąć błędów, które przed chwilą sam zrobiłem. I wygląda to następująco. Trzeba, naj, najwygodniej będzie zacząć od wtyczki, no bo, a, bo oczywiście producent przewiduje wyjęcie całej lampy i jest to, jest to całkiem ciekawy patent. I tak, na, najpierw trzeba zacząć od wyjęcia wtyczki. Wtyczkę rozpinamy w następujący sposób. Tutaj ten występujący języczek odpychamy od siebie i ciągniemy wtyczkę. Trzeba to zrobić nie za lekko, nie za mocno, żeby nie połamać. O, wyskoczyło. Więc ten etap mamy z głowy. Teraz do wyciągnięcia lampy potrzebujemy dwóch kluczy typu Torx. dwadzieścia pięć, żeby odkręcić tą śrubkę i tą, i trzydzieści, żeby poluzować właściwie tą. I tak, tych śrub nie ruszajcie, bo, bo to jest ustawienie względem pasa. Także tu mam na, nasadkę na dwadzieścia pięć, więc luzujemy od razu. To nie trzeba całkiem wykręcić, tylko jak w instrukcji jest opisane około sześciu obrotów. Tak. Zmieniam nasadkę. I teraz lampa, lampa wyjeżdża nam. I, i to właściwie byłoby na tyle. Pozdrawiam, cześć.